Nigdy nie sądziłam, że słowa mogą ranić bardziej niż fizyczny ból. Stałam w kuchni naszego mieszkania na Mokotowie, tego samego, w którym wychowałam troje dzieci, gdzie każda ściana pamiętała ich pierwsze kroki, gdzie każdy kąt był nasiąknięty wspomnieniami. Pachniało świeżo upieczonymi pączkami. Robiłam je specjalnie na przyjazd Marka z rodziną. Tłusty czwartek był za dwa dni, ale chciałam, żeby mieli świeże, jeszcze ciepłe, posypane cukrem pudrem, dokładnie takie, jakie uwielbiał jako dziecko. Nie jesteś już gospodarzem tej rodziny. Te słowa wciąż dzwonią mi w uszach. Marek stał naprzeciwko mnie. Jego twarz wykrzywiona gniewem, żyły na szyi nabrzmiałe. Za nim Katarzyna, moja synowa, z tym swoim charakterystycznym uśmieszkiem satysfakcji. Mamo, czas przyznać, że jesteś już za stara, żeby decydować o czymkolwiek. My przejmujemy stery. Poczułam, jak nogi pode mną miękną. Oparłam się o blat kuchenny, ten sam, przy którym nauczyłam Marka robić pierogi. Gdzie pomagał mi jako mały chłopiec wykrawać kółka z ciasta szklanką. Gdzie siedział i opowiadał mi o swojej pierwszej miłości, popijając kakao z pianką. Za stara? Mój głos był cichy, ale coś w nim musiało zabrzmieć, bo Katarzyna instynktownie cofnęła się o krok. Mam sześćdziesiąt osiem lat, piąt. Nie osiemdziesiąt osiem. Właśnie o tym mówię. Marek uderzył pięścią w stół, aż podskoczył wazon z pierwszymi krokusami, które kupiłam rano na hali Mirowskiej. Zachowujesz się, jakbyś miała osiemdziesiąt osiem. Ciągle te twoje tradycje, gotowanie, sprzątanie. Katarzyna ma rację. Potrzebujemy nowoczesności w tej rodzinie. Ty żyjesz w poprzedniej epoce. Nowoczesności. Spojrzałam na Katarzynę, włosy ufarbowane na platynowy blond, paznokcie przedłużone żelem, twarz sztucznie gładka od botoksu. Nowoczesność według niej to zamawianie jedzenia z aplikacji i spędzanie całych dni na Instagramie. Nigdy nie nauczyła moich wnuków ani jednego polskiego wiersza, ani jednej kolendy. Oskar i Maja mówią po polsku z akcentem, jakby to był dla nich obcy język. Posłuchaj, mamo. Marek usiadł naprzeciwko mnie, a jego ton złagodniał w ten fałszywy sposób, który znałam aż za dobrze. Ten sam ton, którym jako nastolatek próbował wyłudzić pieniądze na kolejną grę komputerową. I rozmawialiśmy z Kasią i doszliśmy do wniosku, że najlepiej będzie, jak przepiszesz mieszkanie na nas. Ty i tak tu sama mieszkasz, a my z dziećmi ledwo się mieścimy w naszym dwupokojowym. To logiczne rozwiązanie.
Logiczne rozwiązanie. Jakby moje życie, moje uczucia, moje przywiązanie do tego miejsca można było sprowadzić do równania matematycznego. Podniosłam wzrok i przyjrzałam się synowi. Kiedy ten mały chłopiec, który przynosił mi bukiety mleczy z podwórka, zmienił się w tego obcego, wyrachowanego mężczyznę? A gdzie ja mam mieszkać według waszego logicznego rozwiązania? Zapytałam, choć już znałam odpowiedź. Katarzyna od razu włączyła się do rozmowy, jakby czekała na ten moment. Znaleźliśmy ci przemiłe miejsce w domu seniora w Konstancinie. Prywatny pokój, całodobowa opieka, zajęcia grupowe. Będziesz miała towarzystwo w swoim wieku. W swoim wieku. Jakbym była jakimś gatunkiem, który należy trzymać tylko z podobnymi osobnikami. Wstałam powoli. Podeszłam do okna. Z trzeciego piętra widziałam podwórko, gdzie Marek uczył się jeździć na rowerze. Tam koło trzepaka złamał rękę, gdy miał osiem lat. A tam pod kasztanem zakopaliśmy jego chomika w pudełku po butach. Nie. Powiedziałam to cicho, ale stanowczo. Słucham? Marek podniósł głos. Mamo, to nie jest prośba. My już podjęliśmy decyzję. Dla twojego własnego dobra. Dla mojego dobra. Ile razy słyszałam to wyrażenie? Gdy mąż pił, dla dobra rodziny, milczałam. Gdy odszedł do tej młodszej, dla dobra dzieci, nie walczyłam o alimenty. Gdy zachorował na raka, dla jego dobra, sprzedałam samochód na leczenie. Zawsze dla czyjegoś dobra, nigdy dla mojego. Marek, synu, zaczęłam, ale on mi przerwał. Nie jestem już małym Mareczkiem, którego możesz pouczać. Mam czterdzieści dwa lata, własną rodzinę, własne życie. A ty? Co ty masz? Siedzisz sama w tym wielkim mieszkaniu, gotujesz obiady, na które nikt nie przychodzi. Pielęgnujesz tradycje, których nikt nie chce. Nie jesteś już gospodarzem tej rodziny. Nie jesteś już potrzebna. Każde słowo było jak policzek. Stałam wyprostowana, patrząc na syna, którego karmiłam piersią, którego gorączki przesiedziałam, którego łzy wycierałam. Ten sam syn teraz stał przede mną czerwony ze złości. Z zaciśniętymi pięściami, jakby był gotów mnie uderzyć. Wyjdźcie. Mój głos był spokojny, ale coś w nim sprawiło, że oboje się zatrzymali. Powiedziałam, wyjdźcie z mojego domu. Mamo, nie bądź śmieszna. Katarzyna przewróciła oczami. Wyjdźcie. Tym razem krzyknęłam, a oni wyraźnie się przestraszyli. Nigdy nie podnosiłam głosu. Przez całe życie byłam tą cichą, pokorną, która wszystko znosi. Macie pięć minut, żeby zabrać swoje rzeczy i wyjść, albo dzwonię na policję. Marek parsknął śmiechem. Na policję? Mamo, oszalałaś? To my powinniśmy dzwonić po pogotowie psychiatryczne. Ale coś w mojej postawie, W moich oczach musiało mu powiedzieć, że nie żartuje. Złapał Katarzynę za rękę i pociągnął do przedpokoju. Dobra, wychodzimy. Ale to nie koniec rozmowy. Wrócimy, jak się uspokoisz i zaczniesz myśleć racjonalnie. Drzwi trzasnęły. Stałam pośrodku kuchni, wciąż czując zapach pączków, które teraz wydawały się absurdalne w tej pustce. Podeszłam powoli do kredensu, tego samego, który dostałam w prezencie ślubnym od mojej mamy. Otworzyłam dolną szufladę, tę z podwójnym dnem, o której nikt nie wiedział. Wyciągnęłam teczkę. Gruba, wypełniona dokumentami. Przesunęłam palcami po papierach. Akty własności nie tylko tego mieszkania, ale także dwóch kamienic na Pradze, które odziedziczyłam po ciotce i przez lata wynajmowałam, nigdy nikomu o tym nie mówiąc. Wyciągi bankowe z kont, o których moja rodzina nie miała pojęcia. Przez lata oszczędzałam, inwestowałam, uczyłam się. Gdy mąż pił nasze oszczędności, ja budowałam swoje zabezpieczenie. Gdy dzieci dorastały, ja czytałam książki o inwestycjach zamiast oglądać telenowele. Uśmiechnęłam się gorzko. Nie jesteś już gospodarzem tej rodziny, powiedział. Miał rację. Nigdy nim nie byłam. Byłam służącą, kucharką, praczką, pielęgniarką. Ale gospodarzem? Nie. Gospodarze podejmują decyzje. Gospodarze są szanowani. Gospodarze mają głos. Tego wieczoru nie spałam. Siedziałam przy kuchennym stole z laptopem, tym, który kupiłam sobie potajemnie i nauczyłam się obsługiwać na kursach w bibliotece. Marek by się zdziwił, gdyby wiedział, że jego zacofana matka potrafi nie tylko wysłać e-mail, ale także zarządzać swoimi inwestycjami online. O trzeciej nad ranem podjęłam decyzję. Jeśli nie jestem gospodarzem tej rodziny, to po co mi ten dom pełen wspomnień o niewdzięczności? Po co mi te ściany, które słyszały tylko pretensje i żądania? Rano zadzwoniłam do agencji nieruchomości. Nie byle jakiej. Tej najlepszej na Mokotowie. Pan w garniturze przyjechał po godzinie. Obejrzał mieszkanie i podał cenę, która sprawiła, że musiałam usiąść. Rynek w Warszawie oszalał, a mieszkanie trzypokojowe w dobrej lokalizacji było warte fortunę. Mogę pani znaleźć kupca w tydzień, powiedział. Gotówka, bez kredytu. Dużo inwestorów szuka takich lokalizacji. Tydzień. Tylko tyle potrzebowałam, żeby zamknąć ten rozdział mojego życia. Następne dni były jak trans. Pakowałam tylko to, co naprawdę było moje. Zdjęcia moich rodziców, biżuterię po babci, kilka ulubionych książek. Resztę zostawiłam. Niech nowi właściciele zdecydują, co z tym zrobić. Marek dzwonił codziennie.
Ale nie odbierałam. Przyjeżdżał, dzwonił domofonem, ale go nie wpuszczałam. Sąsiedzi zaczęli się dziwnie patrzeć, ale było mi wszystko jedno. Czwartego dnia dostałam wiadomość od córki, Ani. Mieszkała w Londynie od dziesięciu lat. Przyjeżdżała raz do roku na święta. Mamo, Marek dzwonił. Mówi, że zwariowałaś. Co się dzieje? Odpisałam krótko. Nic się nie dzieje. Po prostu przestałam być gospodarzem rodziny, której już nie ma. Nie odpisała. Pewnie Marek przekonał ją, że rzeczywiście straciłam rozum. Cóż, może i straciłam. Straciłam złudzenia. Tydzień później stałam z walizkami w pustym mieszkaniu. Nowi właściciele mieli otrzymać klucze po południu. Rozejrzałam się ostatni raz. Tyle lat, tyle wspomnień, tyle poświęcenia. I po co? Żeby usłyszeć, że nie jestem już potrzebna? Taksi czekało na dole. Kierowca pomógł mi zanieść bagaże. Dokąd jedziemy, proszę pani? Zapytał. Na dworzec centralny, odpowiedziałam. Jadę do Zakopanego. Zakopane. Zawsze marzyłam o domku w górach, o porannej kawie z widokiem na Giewont, o spacerach po Krupówkach bez pośpiechu. Marek śmiał się z tego marzenia. Po co ci góry, mamo? Za stara jesteś na takie eskapady. Za stara. Uśmiechnęłam się, patrząc przez okno taksówki na mijane ulice Warszawy. Może i jestem za stara na niektóre rzeczy. Za stara, żeby prosić o miłość. Za stara, żeby błagać o szacunek. Za stara, żeby akceptować brak wdzięczności. Ale na nowe życie? Na to nigdy nie jest się za starym. W pociągu do Zakopanego dostałam telefon od Marka. Tym razem odebrałam. Mamo, gdzie jesteś? Byłem w mieszkaniu, jakieś obce osoby się wprowadzają. Co to ma znaczyć? To znaczy, że sprzedałam mieszkanie, odpowiedziałam spokojnie. Cisza po drugiej stronie była tak głośna, że niemal czułam jego szok. Że... że co? Jak to sprzedałaś? Nie możesz. To nasze rodzinne mieszkanie. Gdzie my teraz? Gdzie ty teraz będziesz mieszkać? To nie twoja sprawa, odpowiedziałam. Nie jestem już gospodarzem waszej rodziny, pamiętasz? Więc nie musisz się mną przejmować. Mamo, błagam, to jakieś nieporozumienie. Wróć, porozmawiamy. Nie ma o czym rozmawiać, Marek. Dostałeś to, czego chciałeś. Nie jestem już częścią waszego życia. Życzę wam wszystkiego dobrego. Rozłączyłam się i wyłączyłam telefon. Za oknem przesuwały się mazowieckie pola, powoli ustępując miejsca pagórkom. Z każdym kilometrem czułam się lżejsza, jakby zostawiałam za sobą nie tylko Warszawę, ale całe lata udawania, że jestem szczęśliwa. W Zakopanem wysiadłam późnym popołudniem. Powietrze było ostre, czyste, pachniało śniegiem i sosną.
Taksówkarz zawiózł mnie pod adres, który znałam na pamięć. Mały pensjonat pod Giewontem, którego właścicielkę poznałam przypadkiem podczas jednej z samotnych wycieczek przed laty. Grażyna przywitała mnie w progu z kubkiem parującej herbaty. Pani Zosiu, nareszcie pani przyjechała. Pokój jest gotowy. Tak jak pani prosiła. Pokój był mały, ale przytulny. Drewniane meble, góralskie firanki, widok na ośnieżone szczyty. Usiadłam na łóżku i po raz pierwszy od tygodnia pozwoliłam sobie na łzy. Ale to nie były łzy żalu czy smutku. To były łzy ulgi. Wieczorem zeszłam do jadalni. Kilku gości siedziało przy kominku, rozmawiając cicho. Nikt nie znał mojej historii. Nikt nie oczekiwał, że będę gotować, sprzątać, służyć. Byłam po prostu panią Zofią, która przyjechała odpocząć. Następnego ranka obudziłam się wcześnie. Słońce wschodziło z zaszczytów, zabarwiając śnieg na różowo. Ubrałam się ciepło i wyszłam na spacer. Krupówki były prawie puste o tej porze, tylko nieliczni sprzedawcy otwierali swoje stragany. Zatrzymałam się przy małej kawiarni. W witrynie wisiała kartka. Sprzedam lokal. Pilne. Wszedłam do środka. Właścicielka, kobieta w moim wieku, wyglądała na zmęczoną. Dzień dobry. Przywitałam się. Widziałam ogłoszenie. Czy mogłaby pani opowiedzieć więcej? Jej historia była prosta. Mąż zmarł, dzieci wyjechały za granicę. Sama nie dawała rady. Kawiarnia była jej marzeniem, ale teraz stała się ciężarem. Rozglądnęłam się. Lokal był niewielki, ale miał potencjał. Duże okna, drewniane belki na suficie, piec kaflowy w rogu. Wyobraziłam sobie stoły nakryte koronkowymi obrusami, zapach świeżych wypieków, turystów popijających kawę po spacerze. Ile pani chce za lokal? Zapytałam. Gdy podała cenę, skinęłam głową. To była ułamek tego, co dostałam za mieszkanie w Warszawie. Biorę, powiedziałam ku jej zdumieniu. Możemy załatwić formalności jak najszybciej? I tak. W ciągu miesiąca stałam się właścicielką małej kawiarni w sercu Zakopanego. Nazwałam ją Gospodyni. Taka mała ironia losu. Zatrudniłam dwie młode dziewczyny do pomocy. Same znalazłam dostawców lokalnych wypieków. Nauczyłam się parzyć kawę na profesjonalnym ekspresie. Kolejna umiejętność, o której Marek by nie pomyślał. Kawiarnia szybko zyskała stałych klientów. Przychodziły głównie osoby w moim wieku, niektóre miejscowe, inne przyjezdne. Rozmawialiśmy o życiu, o górach, o wszystkim oprócz przeszłości. Nikt nie pytał, dlaczego kobieta z wyraźnie warszawską wymową prowadzi kawiarnię w Zakopanem.
Po trzech miesiącach dostałam list. Poznałam pismo Ani. Wahałam się, czy otworzyć, ale ciekawość zwyciężyła. Mamo, Marek powiedział mi wszystko. Jak mogłaś? Sprzedać mieszkanie bez słowa, zniknąć? Jest zrozpaczony. Dzieci pytają o babcię. Wracam do Polski w przyszłym miesiącu. Musimy porozmawiać. Twoja córka Ania. Twoja córka. Ciekawe, że musiała to podkreślić. Przez dziesięć lat w Londynie była Anną, nie córką. Dzwoniła raz na miesiąc z obowiązku. Przyjeżdżała na święta, narzekając na polską zimę i tęskniąc za londyńskimi pubami. Odpisałam krótko. Aniu, mieszkam w Zakopanem. Mam swoją kawiarnię. Jestem szczęśliwa. Jeśli chcesz mnie odwiedzić, zapraszam. Ale nie przyjeżdżaj, żeby mnie pouczać lub namawiać do powrotu. Nie ma do czego wracać. Mama. Odpowiedź przyszła szybko. Mama, to nie jest normalne zachowanie. Marek mówi, że możesz mieć demencję. Powinnaś się zbadać. Demencję. Zaśmiałam się głośno. Aż moje pracownice spojrzały zdziwione. Demencję, bo w końcu zrobiłam coś dla siebie? Bo przestałam być posłuszną służącą? Nie odpisałam. Zamiast tego skupiłam się na prowadzeniu kawiarni. Nauczyłam się robić oscypki na ciepło z żurawiną, serwować kwaśnicę, która smakowała jak u górali. Wieczorami siadałam przy kominku z książką albo szłam na koncert do Domu Kultury. Poznałam grupę kobiet, które spotykały się raz w tygodniu na brydża. Przyjęły mnie bez pytań, jakbym zawsze była częścią ich świata. Minęło pół roku. Pewnego grudniowego popołudnia, gdy szykowałam świąteczne dekoracje w kawiarni, usłyszałam dzwonek nad drzwiami. Podniosłam wzrok i zamarłam. W progu stał Marek z Katarzyną i dziećmi. Wyglądał na schudłego, zmęczonego. Katarzyna straciła swój zwykle perfekcyjny wygląd. Makijaż rozmazany, włosy w nieładzie. Dzieci, Oskar i Maja, rozglądały się ciekawie. Cześć, mamo, powiedział cicho Marek. Dzień dobry, odpowiedziałam oficjalnie. Czy mogę w czymś pomóc? Skrzywił się na mój ton. Mamo, proszę, przyjechaliśmy taki kawał drogi. Nikt was nie prosił, przerwałam mu. To kawiarnia. Jeśli chcecie coś zamówić, proszę usiąść. Jeśli nie, drzwi są tam, gdzie je zostawiliście. Babciu? Maja podeszła nieśmiało. To naprawdę twoja kawiarnia? Spojrzałam na wnuczkę. Dziesięć lat. Prawie jej nie znałam. Katarzyna zawsze znajdowała wymówki, żeby nie przyprowadzać dzieci. Tak, kochanie, to moja kawiarnia. Super. Oskar też się ośmielił. Możemy dostać gorącą czekoladę? Uśmiechnęłam się mimo woli. Oczywiście. Usiądźcie przy oknie, zaraz przyniosę. Gdy szykowałam czekoladę dla dzieci i kawę dla dorosłych, Słyszałam, jak Marek mówi do Katarzyny. Widzisz? Mówiłem, że sobie poradzi. Zawsze była zaradna. Zaradna. Teraz byłam zaradna. Gdy byłam potrzebna do opieki, gotowania, sprzątania, byłam zacofana. Ciekawe, jak perspektywa się zmienia. Przyniosłam tacę. Dzieci zachwycały się czekoladą z bitą śmietaną i piankami. Marek nerwowo mieszał w kawie. Mamo, musimy porozmawiać. Zaczął. Nie widzę takiej potrzeby. Odpowiedziałam, siadając naprzeciwko. Wszystko zostało powiedziane. Nie wszystko. Mamo, ja... Przepraszam. Nie powinienem był tak powiedzieć. Byłem zdenerwowany. Kasia nalegała. Katarzyna szturchnęła go łokciem, ale kontynuował. Prawda jest taka, że... że potrzebujemy ciebie. Ach tak? Uniosłam brwi. A co się stało z nowoczesnością i przejmowaniem sterów? Marek spuścił wzrok. Mieszkanie. To mieszkanie na Mokotowie. Myśleliśmy, że to będzie proste. Ale dzieci tęsknią za Warszawą, za szkołą, za przyjaciółmi. A my? My nie możemy kupić nic podobnego. Ceny są kosmiczne. Gdybyś nie sprzedała... Gdybym nie sprzedała, siedziałabym teraz sama w kuchni, czekając, aż ktoś łaskawie przyjdzie na obiad, który i tak skrytykuje. Przerwałam mu. Nie, Marek, tamto życie się skończyło. Ale jesteś naszą matką. Babcią. Katarzyna w końcu się odezwała. Nie możesz tak po prostu nas zostawić. Zaśmiałam się. Nie mogę? A wy mogliście powiedzieć mi, że nie jestem już gospodarzem rodziny? Że jestem za stara? Że powinnam iść do domu starców? To było nieporozumienie. Zaczęła, ale machnęłam ręką. To nie było nieporozumienie. To była prawda. Wasza prawda. I wiecie co? Mieliście rację. Nie jestem gospodarzem waszej rodziny. Jestem gospodarzem swojego życia. Po raz pierwszy od czterdziestu lat. Maja pociągnęła mnie za rękaw. Babciu, zostaniesz z nami w Warszawie? Pogłaskałam ją po głowie. Nie, skarbie, ale możecie mnie odwiedzać. Nauczę was jeździć na nartach. Pokażę najpiękniejsze szlaki. Naprawdę? Oczy Oskara rozbłysły. Naprawdę. Jeśli rodzice pozwolą. Marek patrzył na mnie długo. Widziałam w jego oczach tyle emocji. Żal, złość, może nawet coś na kształt dumy. Mamo, a co z nami, z rodziną? Rodzina? Zastanowiłam się.
Rodzina to nie tylko wspólny adres, Marek. To szacunek, wdzięczność, miłość. Gdy będziecie gotowi mi to zaoferować, będę gotowa was przyjąć. Ale na moich warunkach. Jakich warunkach? Zapytał ostrożnie. Prostych. Szacunek dla tego, kim jestem. Nie dla służącej, kucharki czy darmowej niani. Dla Zofii, kobiety, która ma swoje życie, swoje marzenia, swoje plany. Możecie być jego częścią, ale nie możecie nim zarządzać. Wstałam, bo weszli nowi klienci. Wybaczcie, muszę pracować. Jeśli chcecie, możecie zostać na kolację. Robię dziś pierogi z kapustą i grzybami. Ale jako goście, nie jako rodzina, która ma prawo do wszystkiego. Zostawiłam ich przy stoliku i poszłam obsłużyć klientów. Kątem oka widziałam, jak Marek i Katarzyna szepczą gorączkowo. Dzieci były zachwycone wystrojem kawiarni, szczególnie starymi nartami na ścianie i zdjęciami Tatr. Zostali na kolację. Po raz pierwszy od lat jedliśmy razem bez napięcia, bez pretensji. Opowiadałam o kawiarni, o ludziach, których poznałam. Marek słuchał, a w jego oczach widziałam coś nowego – szacunek. Gdy wychodzili, zatrzymał się w drzwiach. Mamo, moglibyśmy przyjechać na święta? Dzieci nigdy nie spędzały Bożego Narodzenia w górach. Zastanowiłam się. Mogą przyjechać dzieci. Z wami zobaczymy. Najpierw musicie udowodnić, że rozumiecie, co zrobiliście. Skinął głową. Rozumiem. Ja naprawdę przepraszam, mamo. Przeprosiny to słowa, Marek. Czyny są ważniejsze. Wyjechali następnego dnia. Oglądałam z okna mojego mieszkanka nad kawiarnią, jak ich samochód znika za zakrętem. Nie czułam żalu ani tęsknoty. Czułam spokój. Święta spędziłam z nowymi przyjaciółmi. Grażyna z pensjonatu, panie z brydża, kilku stałych klientów. Śpiewaliśmy kolendy, dzieliliśmy się opłatkiem, jedliśmy dwanaście potraw. Nikt nie narzekał, że barszcz zasłony albo karp za tłusty. Nikt nie patrzył na zegarek, czekając, aż będzie mógł wrócić do swojego świata. O północy wyszłam na balkon. Gwiazdy świeciły jasno nad Giewontem, śnieg skrzypiał pod stopami przechodniów wracających z pasterki. Pomyślałam o minionym roku, o decyzji, która zmieniła wszystko. Nie jesteś już gospodarzem tej rodziny, powiedział Marek. Miał rację. Nie byłam. Stałam się czymś więcej, gospodarzem swojego losu. Telefon zawibrował. Wiadomość od Mai. Babciu, tęsknimy. Mama mówi, że możemy przyjechać na ferie. Nauczysz mnie jeździć na nartach. Kocham cię. Uśmiechnęłam się. Może nie wszystko było stracone. Może z popiołów starej rodziny mogła powstać nowa, oparta na szacunku, nie na obowiązku. Wróciłam do środka.
Do ciepła mojego małego mieszkania. Na stole leżał list, który pisałam od tygodnia. List do Ani w Londynie, z zaproszeniem na wiosnę, gdy zakwitną krokusy w Dolinie Chochołowskiej. Może córka też zasługiwała na drugą szansę. Ale to będzie jej decyzja. Ja już swoją podjęłam. I była to najlepsza decyzja mojego życia. Rok później kawiarnia Gospodyni była jednym z najpopularniejszych miejsc na Krupówkach. Turyści i miejscowi przychodzili nie tylko na kawę i ciasto, ale na rozmowę, na chwilę spokoju przy kominku, na domową atmosferę. Marek z rodziną przyjeżdżał regularnie. Nauczył się nie oczekiwać, że wszystko będzie kręciło się wokół niego. Katarzyna odkryła, że góry mogą być bardziej relaksujące niż spa. Dzieci pokochały Zakopane i błagały, żeby zostać dłużej. Ania przyjechała na majówkę. Płakałyśmy obie, gdy się spotkałyśmy. Mamo, nie wiedziałam, szeptała. Marek mi nie mówił, jak było naprawdę. Nieważne, przytuliłam ją. Ważne, że jesteś. Pewnego letniego wieczoru siedziałyśmy wszyscy na tarasie kawiarni. Słońce zachodziło za Giewontem, barwiąc niebo na pomarańczowo. Maja siedziała mi na kolanach, pokazując rysunek Tatr. Oskar opowiadał o wyprawie na Morawskie Oko. Marek i Ania rozmawiali cicho, nadrabiając stracone lata. Katarzyna robiła zdjęcia, ale tym razem nie do mediów społecznościowych, tylko do rodzinnego albumu. Babciu, Maja spojrzała na mnie poważnie. Tata mówi, że kiedyś byłaś smutna w Warszawie, ale teraz jesteś szczęśliwa, prawda? Tak, skarbie, teraz jestem szczęśliwa. To dobrze, bo jak babcia jest szczęśliwa, to wszyscy są szczęśliwi. Z ust dziecka płynie mądrość. Popatrzyłam na moją rodzinę, niedoskonałą, skomplikowaną, ale wciąż moją. Tyle, że teraz na moich warunkach. Wiesz co, Maju? Powiedziałam. Babcia nauczyła się czegoś ważnego, że żeby inni byli szczęśliwi, najpierw sama muszę być szczęśliwa. I że nigdy nie jest za późno, żeby zacząć żyć po swojemu. Słońce zaszło ostatecznie, zostawiając tylko poświatę nad szczytami. W kawiarni zapaliły się lampki, ktoś zaczął grać na gitarze. Życie toczyło się dalej, ale teraz ja decydowałam o jego rytmie. Byłam gospodarzem. Nie cudzej rodziny, ale własnego losu. I to było najpiękniejsze uczucie na świecie. Gdy późnym wieczorem zamykałam kawiarnię, znalazłam na stoliku kartkę pozostawioną przez Marka. Mamo, dziękuję, że nas nie odpuściłaś, że dałaś nam drugą szansę. Jesteś najsilniejszą kobietą, jaką znam. Twój syn, który w końcu dorósł. Schowałam kartkę do kieszeni, uśmiechając się przez łzy. Może warto było stracić wszystko, żeby zyskać to, co naprawdę ważne. Siebie. Zgasiłam światła i poszłam do domu. Mojego domu.
Jutro będzie nowy dzień, pełen możliwości, a ja będę gotowa je przyjąć, jako Zofia, kobieta z gór, która nauczyła się, że prawdziwa siła nie polega na znoszeniu wszystkiego w milczeniu, ale na odwadze powiedzenia dość i zbudowania życia na własnych warunkach. W Zakopanem nauczyłam się jednego. Góry nie wybaczają słabości, ale nagradzają odwagę. I ja w końcu znalazłam swoją odwagę. Po sześćdziesięciu ośmiu latach życia dla innych zaczęłam żyć dla siebie. I wbrew temu, co myślał Marek, wcale nie oznaczało to samotności. Oznaczało wolność. Wolność bycia sobą. Wolność decydowania. Wolność wybaczania na własnych warunkach. Wolność życia. Patrząc na śpiący Giewont, pomyślałam o wszystkich kobietach, które jak ja poświęciły całe życie rodzinie, tylko po to, by usłyszeć, że nie są już potrzebne. Chciałabym im wszystkim powiedzieć: nigdy nie jest za późno na nowy początek. Nigdy nie jest za późno, by stać się gospodarzem własnego życia. Bo prawdziwa rodzina to nie ta, która bierze wszystko za pewnik. To ta, która docenia, szanuje i kocha. Nawet gdy gospodarze ustalają nowe zasady gry. A ja ustaliłam swoje. I po raz pierwszy w życiu czułam, że jestem dokładnie tam, gdzie powinnam być. U siebie. W domu. Na własnych warunkach. I to było piękne.